Cześć, witam Was na moim kanale, na kanale Rudziutkiej. Dzisiaj opowiem Wam trochę o moich perfumach. Perfumy, które bardzo lubię, czyli Be Delicious od Donny Karan. I tu jest napisane, że jest w stu procentach czysty Nowy Jork. Zapach Nowego Jorku, pachnie jabłkiem, bardzo świeżym. Dość długo się utrzymują na skórze. Bardzo fajny, intensywny zapach i bardzo charakterystyczny. Wiele osób myślę, że go zna i go lubi i posiada, bo nieraz idę ulicą i go po prostu czuję. Ja mam sto mililitrów i tutaj widać, że zużycie jest już dosyć spore, ponad połowę zużyłam, ale nie używam ich codziennie. Wydaje mi się, że ta kompozycja zapachowa nadaje się bardziej na dzień niż na wieczór. Dolce Gabbana Light Blue, też bardzo znany zapach. Ja mam tutaj wodę toaletową pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo lubię ten zapach. Jest seksowny, a zarazem bardzo świeży. Zapach kwiatowo-owocowy, ale zdecydowanie z pazurem, nadający się, myślę, że na praktycznie każdą okazję. Ich również w dzień, jak i na wieczór. Bardzo fajny, bardzo ładnie pachnie. Glamour od Moschino, bardzo kobiecy, intrygujący, intensywny zapach. Czuć w nim trochę ambry, białe piżmo i cedr, ale powiedziałabym, że bardziej wyczuwalne są tutaj kwiatowe zapachy, ale bardzo w intensywnym wydaniu. Flakon y, przypomina serce, ja tutaj również mam sto mililitrów z czerwoną zakrętką. Są dość intrygujące, ale niestety y, na mojej skórze nie trzymają się zbyt długo. Angel od Thierry Mugler. Bardzo ciekawy, interesujący zapach, który z czasem zmienia się na naszej skórze. Zawierają one nuty paczuli, wanilii, bergamoty, jarzyny i miodu. Na początku jest to dość przytłaczający zapach, lecz po czasie y, uwalnia się taka słodka nuta, bardzo fajna, otulająca. Myślę, że ten zapach bardziej sprawdzi się na wieczór, bo należy on do takich otulających i ja mam tutaj czterdzieści mililitrów. Kolejny zapach od Thierry Mugler, bardzo intensywny, Alien. Jest to zapach kwiatowy, ja w nim wyczuwam fiołki, ale w nutach zapachowych mamy tutaj jaśmin, białą ambrę i drzewo kaszmirowe między innymi. Jest to taki zapach bardzo intensywny i przyduszający. Jest to zapach, który moim zdaniem najlepiej sprawdza się w wieczorne, wiosenne lub letnie wieczory. Teraz coś, co mogę śmiało nazwać zapachem mojego życia, czyli Stella od Stelli McCartney. Ja tych perfum używam od gimnazjum, więc już naprawdę długi czas. Są to perfumy intensywne, lekko przydymione, bardzo seksowne. Są to perfumy intensywne, które utrzymują się bardzo długo na skórze, przepięknie pachną i nie tylko na skórze, ale również na ubraniach, bo po wypraniu dalej czuć ten przepiękny zapach.
Uważam, że są idealne na każdą porę roku, ale w letnie miesiące bardziej na wieczór. Są to naprawdę przepiękne perfumy i polecam Wam choćby powąchać, bo kto wie, może akurat Wam się spodobają. Baby Doll od Yves Saint Laurent to bardzo słodki wręcz cukierkowy zapach, idealny dla młodych kobiet i przyznam się szczerze, że raz na jakiś czas lubię ich użyć, ale niestety w najbliższym czasie tego nie zrobię, bo już niestety mi się skończyły. Escada Pacific Paradise to słodka, nie tylko ze względu na opakowanie woda toaletowa. Niestety nie wiem, czy jest jeszcze produkowana, ale często te letnie zapachy są dość do siebie podobne. Jej minusem jest to, że nie utrzymuje się długo na skórze, ale zapach jest naprawdę obłędny i naprawdę bardzo lubiłam używać jej latem. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, które z tych perfum posiadacie, albo które powinnam mieć w swojej kolekcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Tutaj widać moją rękę, która Wam macha.